Dlaczego inflacja i ceny benzyny szaleją? Czemu służą programy socjalne? I wreszcie, gdzie znikają nasze pieniądze? To wszystko w szokującej książce Imperium Marnotrawstwa.
Leszek Szymowski, witam Państwa bardzo serdecznie w moim programie O co chodzi? W latach 70. opowiadano sobie taki dowcip w Polsce na ucho, jak to pierwszy sekretarz PZPR Edward Gierek pojechał na wakacje i przejeżdżając zobaczył sklep mięsny i stojącą do tego sklepu długą kolejkę z ludzi. Wysiadł, wygłosił przemówienie. Drodzy towarzysze robotnicy, no ja jako wasz umiłowany przywódca nie mogę pozwolić na to, żebyście tak stali przed sklepem mięsnym długimi godzinami, i po godzinie pod sklep mięsny przyjechała ciężarówka z krzesłami. To mi się przypomina, to taka historia, jak to właśnie władza udawała być dobrą, być bliżej ludzi, a wychodziło jak wychodziło za komuny. Ta historia mi się przypomina, jak czytam sobie o tym, jak to pan Donald Tusk pojechał pociągiem, jak to normalny, zwykły Kowalski, do Sopotu, żeby pokazać, że nie korzysta z luksusów, samolotów, ochrony i czegoś tam, czegoś. No, gdyby nie to, że ja obserwuję poczynania polityczne pana Donalda Tuska od wielu lat, być może dałbym się na to nabrać, ale państwo nie dajcie się na to nabrać, bo to kolejna gierka, taka propaganda dla idiotów, tylko tym razem w platformerskim stylu. Propaganda dla idiotów Platformy jest tak samo głupia jak propaganda dla idiotów PiSu. Pan Tusk, proszę Państwa, to jest jedna z najbardziej obrzydliwych postaci w polskiej historii, jakie są. Rafał Ziemkiewicz nazwał kiedyś Tuska najbardziej żałosną kreaturą rządzącą Polską od czasów generała Zajączka. Ja kolegi Ziemkiewicza nie poważam, od kiedy się sprzedał za pisowskie pieniądze, ale akurat tą diagnozę w pełni podzielam, bo proszę Państwa, przyjrzyjmy się trochę życiorysowi Donalda Tuska. A więc mamy w tym życiorysie lata 80., w których on zaczyna robić karierę po tym, jak pozyskuje go Stasi, wywiad wschodnich Niemiec. Pan Tusk jest zarejestrowany pod pseudonimem Oskar, Inoffizieller Mitarbeiter Oskar, czyli nieoficjalny współpracownik, czyli odpowiednik polskiego tajnego współpracownika. Co ciekawe, ja kiedy <clears throat> prowadziłem projekt badawczy w Instytucie Gaucka, to dotarłem do sygnatur tych teczek. Niestety teczek mi nie dano, bo są nadal ściśle tajne. Ciekawe. Ale teczka IM PS Oskar jest założona na nazwisko Tuska. Co więcej, Zgadza się też nie tylko imię i nazwisko, ale zgadza się też data urodzenia. Ja wysłałem w tej sprawie zapytanie do pana Tuska, który był wtedy w Brukseli przewodniczącym tamtej nieszczęsnej Rady Europejskiej i dostałem odpowiedź, <laughs> wprawdzie nie od niego, tylko od jednego z jego asystentów, w której było napisane, że to jest przypadkowa zbieżność nazwiska, czyli jak się okazało, dwóch Tusków istniało urodzonych tego samego dnia w tym samym miejscu i akurat ten drugi, a nie ten właściwy był agentem Stasi, no ale to już zostawmy. To jest sprawa o tyle ciekawa, że te papiery nigdy nie wyszły na światło dzienne. Do dzisiaj ani historycy, ani dziennikarze śledczy, tacy jak ja, nie mogą się dowiedzieć, co jest w teczkach założonych przez Stasi w latach 80. na nazwisko Tusk. Tak samo paradoksalnie, jak nie mogą się dowiedzieć, co jest w teczce założonej na nazwisko Mateusz Morawiecki. O, też próbowałem przez wiele miesięcy się do tej teczki dostać. Zawsze dostawałem urzędową odpowiedź z takim napisem Absage, czyli odmowa, którą jakoś tam tłumaczono, no ale przecież ja żyję na tym świecie za długo, żeby wierzyć w oficjalne tłumaczenia, <laughs> zwłaszcza w takich sprawach. No ale wróćmy do pana Tuska. I pan Tusk się pojawia na scenie politycznej w okolicach Okrągłego Stołu i zostaje posłem nawet z takiej partii, która się nazywa Kongres Liberalno-Demokratyczny. I pan Tusk w 1992 roku bierze udział w tej tak zwanej Nocy Teczek, czyli w chamskim odwołaniu rządu Jana Olszewskiego, tylko dlatego, że chciał ujawnić konfidentów bezpieki. Żeby była jasność, ja nie poważam specjalnie rządu Jana Olszewskiego, bo ten rząd nie miał pojęcia w ogóle o gospodarce. On się składał z samych nieudaczników, prawie samych nieudaczników. Były tam oczywiście też postacie szlachetne, jak minister obrony Jan Parys, jak jego zastępca Romuald Szeremietiew. Ich niekwestionowaną zasługą jest to, że doprowadzili do ewakuacji wojsk sowieckich z Polski. To temu rządowi zostanie już na zawsze poczytane jako powód do chwały, niezależnie od głupot, które robił choćby w sprawach gospodarczych. Ale do eliminacji takiego rządu w tym spisku, który został potem ujawniony w filmie Nocna zmiana, przyczynił się pan Tusk. Pan Tusk w ogóle pojawił się w polityce jako kandydat na posła, a jego kampania była finansowana z pieniędzy FOZZ-u. Zeznał to były księgowy FOZZ-u w procesie, który pan Przywieczerski wytoczył Mirosławowi Dakowskiemu i Mirosławowi Przystawie. To byli dwaj profesorowie fizyki, którzy jako pierwsi opublikowali książkę o FOZZ i tam ujawnili dokumenty, które mieli od m.in. Michała Falzmana, czyli tego kontrolera w NIK-u, który zginął, bo się zajmował aferą FOZZ.
To zresztą pan Tusk nie był jedynym, bo przecież pieniądze FOZZ-u były wykorzystywane do finansowania kampanii nie tylko Tuska, ale też do finansowania Porozumienia Centrum Braci Kaczyńskich, do finansowania Wałęsy, do finansowania oczywiście całego obozu komunistów, więc to pan Tusk się na tym tle oczywiście nie wyróżnia, ale no to chwały mu to nie przynosi, mówiąc najdelikatniej. Potem w latach 90. pan Tusk robi karierę w parlamencie, jest posłem, jest senatorem, jest nawet wicemarszałkiem Senatu i potem tworzy partię, współtworzy partię, która się nazywa Platforma Obywatelska. To była taka partia w 2001 roku, założona przez trzech tenorów, czyli przez Macieja Płażyńskiego, Andrzeja Olechowskiego i Donalda Tuska. Tam jeszcze bardzo ważną rolę odgrywał pan Jan Rokita. A Rokitę zmarginalizowano, Płażyńskiego wyrzucono. Potem Olechowski też został zmarginalizowany ze względu tam na swój wiek i de facto całą kontrolę przejął Tusk nad tą partią. W czym jeszcze nie byłoby nic złego, gdyby nie to, że partia pod nazwą Platforma Obywatelska, która została założona była kierowana przez Tuska, to ona zmieniła swój wizerunek i swój program. No, w niektórych kwestiach nawet o 180 stopni w stosunku do tego, co głosiła, bo w 2001 roku, kiedy powstawała Platforma, to ona miała zapewnić takie miejsce na polskiej scenie politycznej na partię, powiedzmy, konserwatywno-liberalną, no przede wszystkim na partię sprzyjającą biznesowi, co przecież po dramatycznych rządach Akcji Wyborczej Solidarność, a wcześniej SLD było bardziej niż potrzebne. No i potem Tusk był w opozycji, potem w 2005 roku próbował zawiązać koalicję. Uwaga, z kim? Z Jarosławem Kaczyńskim. Przecież, proszę Państwa, po tym jak PiS wygrał wybory w 2005 roku, to naturalnym kandydatem dla niego wydawała się Platforma Obywatelska. Ja przecież jako dziennikarz początkujący wówczas obserwowałem te negocjacje prowadzone przy użyciu kamer między Kaczyńskim a Tuskiem, między tam Platformą a PiS-em. Te negocjacje do niczego nie doprowadziły, ale przecież panowie sobie mnóstwo komplementów mówili, ściskali się tam przed kamerami, zapewniali o konieczności współpracy dla dobra Polski. Dzisiaj propaganda PiS-u stara się to wydarzenie wymazać z pamięci opinii publicznej, przecież tak było. No, nic nie wyszło z tej koalicji, więc Kaczyński zawarł koalicję z Lepperem i z Giertychem, czyli była koalicja PiS, LPR, Samoobrona. Ta koalicja, jak wiadomo, nie przetrwała próby czasu. W 2007 roku rząd PiS-u się rozleciał. Jest całe szczęście, bo to też był fatalny rząd. I w 2007 roku spełniło się wielkie marzenie Donalda Tuska o tym, żeby zostać premierem i rządzić Polską. No i zaczęło się 8 lat fatalnych rządów Platformy Obywatelskiej i Tuska, fatalnych. Przecież, proszę Państwa, ja już nie chcę tutaj robić całej wiwisekcji historycznej tych rządów, ale skupię się na trzech obszarach. Pierwszy obszar to jest obszar finansów publicznych. Dzisiaj mówimy o tym, że PiS zadłuża Polskę i oczywiście to jest prawda, ale przecież Platforma też zadłużała Polskę. Przecież pierwszym, który ten licznik długu zaczął rozkręcać do rozmiarów niebotycznych, to był pan Rostowski, który za zgodą pana Tuska nazaciągał kredytów, pożyczek, zadłużano Polskę zupełnie bez sensu. I to, że dzisiaj stan finansów państwa wygląda tak, jak wygląda, to jest oczywiście w dużym stopniu zasługa rządów PiS, dramatycznych, ale też w dużym stopniu zasługa fatalnych rządów Platformy Obywatelskiej, prawda? Poszły za tym oczywiście ciosy w drobną przedsiębiorczość, ograniczanie wolności gospodarczej, mnożenie biurokracji. Przecież ja pamiętam, jak pierwsze wydanie mojej książki Imperium Marnotrawstwa przygotowywałem w 2011 roku, jak tam pytałem Ministerstwo Finansów o jego wydatki, o komórki biurokratyczne, to już okazało się, że pan Jacek Rostowski, który mówił dużo o wolności gospodarczej, to przecież biurokrację mnożył jak stado królików. Powoływał jakieś komórki dodatkowe, jakieś inspekcje, jakieś dodatkowe urzędy, departamenty, no to coś nieprawdopodobnego. Więc ta polityka fatalna dla rządów, dla Polski, polityka finansowa, którą dzisiaj prowadzi rząd PiS, to jest kontynuacja też fatalnej polityki Platformy Obywatelskiej. Drugi przykład, drugi obszar funkcjonowania państwa, który dzisiaj jest też widoczny, chociaż Platforma rządzi w wielu samorządach, to są rozwiązania komunikacyjne. Przecież, proszę Państwa, w czasach Platformy Obywatelskiej budowano drogi, między innymi autostrady A2 i każda jedna z tych budów, każda jedna to była jedno wielkie bagno afer. A to, prawda, komuś tam nie płacono, a to jakieś firmy bankrutowały, oczywiście w sposób kontrolowany z rządem, nie płaciły podwykonawcom, przecież to słynna sprawa z budową A2. A to w sposób wołający o pomstę do nieba robiono budowy, przebudowy, remonty, wyłączano na wiele miesięcy pasy. To, co przecież się działo choćby między Częstochową a Piotrkowem Trybunalskim na tym odcinku, to do niedawna wyłączono 80 km, ale wcześniej też wyłączono te same 80 km z powodu remontu jednego pasa i potem trzeba było wiele miesięcy czekać, bo wprawdzie remont się skończył, ale nie było możliwości jakichś papierów zdobyć i nie można było pasa normalnie, czynnie działającego dopuścić do ruchu, bo brakowało jakiejś papierologii.
I niestety tą bardzo fatalną, złą w skutkach politykę transportową, komunikacyjną kontynuują absolutnie wszyscy politycy Platformy Obywatelskiej w samorządach. No, najbardziej tego jaskrawym przykładem jest pan Rafał Trzaskowski, który robi wszystko, co może, żeby w Warszawie utrudnić życie kierowcom. Likwiduje miejsca parkingowe, prawda, dokłada świateł, likwiduje kolejne pasy ruchu, robi jakieś ronda zupełnie bez sensu. No przecież to jest, proszę Państwa, koszmar. Kiedy prezydentem Warszawy była Hanna Gronkiewicz-Waltz, to mój znajomy przedsiębiorca udał się do ratusza i złożył taką propozycję, że on za własne pieniądze wybuduje kilka parkingów podziemnych w tych miejscach w Warszawie, gdzie najtrudniej jest znaleźć miejsce parkingowe. Mówił o Placu Powstańców Warszawy, mówił o Placu Konstytucji, mówił tam o jeszcze kilku innych lokalizacjach. On <clears throat> dogadał się z amerykańską firmą, która opracowała tak zwane podziemne taśmociągi, czyli polegało to na tym, że się zostawiało samochód na płycie, wysiadało i potem system tych taśm ustawiał samochody pod ziemią, dzięki czemu można było, nie było tam ruchu osób, więc można było te samochody de facto jeden na drugim ustawiać. I to by pozwoliło docelowo zbudować w Warszawie miejsca parkingowe na 50 tysięcy samochodów, tak samo jak w Krakowie. Ratusz Warszawski odpowiedział nie. Dlaczego? Nie wiadomo dlaczego, chociaż nie musiałby do tego dopłacać ani złotówki. Mój znajomy przedsiębiorca chciał tylko od nich wszystkich możliwych zgód i co więcej, nawet ci, którzy by tam parkowali, mogliby płacić jeszcze jakby za strefę, tą opłatę za parkowanie w strefie parkowania, więc jeszcze miasto by na tym zyskało, ale miasto za pani Gronkiewicz-Waltz się nie zgodziło. Dlaczego? No nie miało to żadnych racjonalnych przesłanek, bo jak można racjonalnie tłumaczyć brak zgody na inwestycję, która nic nie kosztuje, a jest robiona przez kogoś za cudze pieniądze? No tylko złą wolą. Chodziło o to, żeby właśnie tym znienawidzonym kierowcom, tym kapitalistom utrudnić życie w Warszawie. I to jest ta polityka, którą kontynuują absolutnie wszyscy działacze samorządowi Platformy, wójtowie, prezydenci miast. Tutaj pan Trzaskowski jest tego najlepszym przykładem. Zresztą już niedługo chyba spełni się marzenie pana Trzaskowskiego i w ogóle nie będzie można po centrum Warszawy jeździć samochodem, a być może w ogóle nie będzie można w Warszawie jeździć samochodem. Ja mieszkam w Piasecznie, gdzie wójtem też jest prominentny polityk Platformy Obywatelskiej, który robi dokładnie to samo, to znaczy przedłużające się w nieskończoność remonty tam na jednej z ulic. Chyba trzeci rok trwa już remont i odcinka, który ma 300 metrów i nie można go skończyć. Wyłączanie kolejnych ulic, robienie bałaganu, prawda, z pierwszeństwem przejazdu, likwidacja miejsc parkingowych po to, żeby jakieś głupawe fontanny tam ustawiać, które kosztują. No reasumując, potworny bałagan, potworne dziadostwo w komunikacji i to naznaczyło rządy Platformy na w tym obszarze no, dramatyczne. Mówimy dzisiaj, kierowcy się skarżą na to, że rząd PiSu poluje na nich przy pomocy radarów i łupi ich z pieniędzy. No to jest prawda, oczywiście, ale to samo robiła Platforma Obywatelska. Przecież sieć fotoradarów zaczęła Polskę oplatać za rządów Tuska. Przecież masowe zabieranie Polakom praw jazdy, zupełny idiotyzm, zaczęło się za Tuska. PiS oczywiście to zmienił na stan jeszcze głupszy, bo jakkolwiek za Tuska zabierano ludziom prawa jazdy, karano ich mandatami, tam, prawda, stawiano te słynne radary w śmietnikach, w gminie Biały Bór na przykład. Też sam kiedyś dostałem mandat z radaru umieszczonego w śmietniku. No ale na przykład nie uzależniano stawki obowiązkowego ubezpieczenia OC od wysokości na przykład od ilości mandatów albo od tego, czy ktoś stracił prawo jazdy. To dopiero płodny w idiotyczne pomysły rząd PiSu wprowadził, ale przecież ten terror przeciwko kierowcom zaczął się w czasach Tuska. To pan Rostowski jako pierwszy minister wprowadził do budżetu państwa w pozycji wpływy 1,5 miliarda złotych kwotę, którą należało ściągnąć z mandatów. I to właśnie rozpoczęło te nagonki na kierowców, to ściganie przy pomocy nieoznakowanych radiowozów, te serie jakichś kamer, które nagrywały no najmniejsze nawet wykroczenie, już o fotoradarach nie wspominając, ale przecież to wszystko to jest dziedzictwo Platformy i Tuska. Drugi obszar, trzeci obszar to jest straszliwa nienawiść ze strony polityków Platformy do wszystkiego, co jest tradycyjnie polskie. Pamiętacie Państwo tą pogardę Tuska, kiedy obraził jakąś tam starszą panią, mówiąc o moherowych beretach. Pamiętacie Państwo, jak to Tusk pisał w latach 80., że polskość to nienormalność. Pamiętacie Państwo jeszcze wszystkie te inne takie obrzydliwe, antypolskie gesty, antykatolickie. Dzisiaj, czy później, czy wcześniej Tusk twierdził, że się rzekomo nawrócił na katolicyzm, nawet na użytek kampanii wyborczej w 2005 roku wziął ślub kościelny ze swoją małżonką. No dzisiaj mówi o rozdziale państwa od kościoła, dzisiaj mówi o popieraniu genderystów, rainbowiastych, wszystkich tych innych, których popierać tradycyjna Polska niekoniecznie chce. No, kolejny aspekt tych nieszczęsnych, dramatycznych rządów to przecież jest Smoleńsk i śledztwo smoleńskie, już kompromitacja państwa tak potworna, że większą sobie trudno wyobrazić. No i na koniec ucieczka do Brukseli, kiedy się już państwo zostawiło w stanie rozkładu kompletnego.
Rok 2014. No, dzisiaj pan, i zresztą no i co robił pan Tusk w Brukseli? No, pan Tusk podejmował rozmaite inicjatywy służące dominacji Niemiec nad Europą, sojuszowi niemiecko-rosyjskiemu. Zresztą przecież jako premier blokował inicjatywy niezależności gazowej, niezależności energetycznej. Jego rząd przecież podpisał skrajnie niekorzystny dla Polski kontrakt na dostawy rosyjskiego gazu. To za jego rządów podpisywano skrajnie niekorzystne dla Polski kontrakty na dostawy ropy, uzależniające nas de facto od dostaw rosyjskiej ropy. Kiedy pan Tusk był już w Brukseli, był tym prezydentem Europy tak zwanym, no to też wiele słyszeliśmy jego wypowiedzi pogardliwych o Polsce i dzisiaj on tą samą politykę kontynuuje. I co więcej, nie ma żadnych przesłanek, żeby twierdzić, że jeżeli on by został premierem, jeżeli by Platforma czy Koalicja Obywatelska wygrała wybory, to on by coś zmienił. Dlatego, że nie ma żadnych podstaw twierdzić, że cokolwiek może się zmienić, że przecież to jest dokładnie ten sam Tusk, który dla władzy zrobi wszystko i będzie nadal kontynuował tą politykę, którą robił, czyli de facto niszczenia Polski, niszczenia polskiej gospodarki, wyszydzania wszystkiego, co polskie, utrudniania życia małym przedsiębiorcom, utrudniania życia kierowcom, utrudniania życia rodzicom, bo przecież przepisy w Polsce, które umożliwiają na przykład zabieranie dzieci rodzicom do domów dziecka, to pojawiły się w 2014 roku zarządów Platformy Obywatelskiej. Przepisy dotyczące wywozu śmieci, absurdalnych, kiedy tam, prawda, człowiek nie może sobie wybrać, kto ma mu śmieci wywozić, to się też pojawiły w czasach rządów Platformy Obywatelskiej. Także, szanowni państwo, mój kolega, poseł Konfederacji Konrad Berkowicz, powiedział ostatnio z mównicy sejmowej, że trzeba absolutnie zmienić rząd PiS, ale nie można go zmienić na rząd Koalicji Obywatelskiej. Oczywiście trzeba usunąć w cień, usunąć na śmietnik historii rząd Kaczyńskiego, Morawieckiego, ale nie można zastępować go rządem Tuska, bo wtedy nic się nie zmieni. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.